I oto jestem, po 15 latach z powrotem nagrywam Hot16challenge, dzięki, że jesteś. A ja nominuję Girl on the Wave, Jesion the Tree i Sandrę Kubicką. Łuki, dzięki za przepiękną gitarę. To mój protest wobec sytuacji w kraju, w którym politycy rządzą jak na haju. Zamrożenie gospodarki, brawo wy. 2 miliardy na propagandę w TV. Bądź gotowy, podatniku, tych absurdów jest bez liku. Ludziom trzeba pomóc, a nie zamknąć w domu, mówiąc be cool, Be cool, Polityka to bagno, ludzie władzy łakną, to nie wirus nas zabija. Wiem o tym dawno, polityka to bagno, ludzie hajsu łakną, to nie wirus nas zabija. Wiem o tym dawno. Czuję złość, czuję ból. Złe decyzje ciągną społeczeństwo w dół. Ministerstwo Zdrowia śmiech na sali. Przekazali kilka litrów dezynfekcji dla szpitali. Co usłyszy chory człowiek bez covida? Nie ma miejsca ani sprzętu, w statystykach się nie przyda. Żaden ze mnie Midas wiesza, jednak wyłożyłam złote, jak przystało na łódzkiego lokalnego patriotę. Niby jak ma działać szpital bez pomocy systemu? Oddaliśmy swoje maski, setki izopropylenu, 100 tysięcy rękawiczek i procenty od sprzedaży, żeby wspomóc w walce pielęgniarki i lekarzy. Teraz szare eminencje odrzucają nam subwencje. Idź pan fuj w tą mgłę, nie chcę patrzeć na was więcej.